Yo, siemanko, z tej strony Karol et siedem, ze mną dzisiaj jest...
Nikt ważny.
Dobra, Kamil.
Nikt ważny.
Kamil. Robimy opening! Jupy!
Dominus.
A musimy... Y, czerwone!
Dominus.
Czerwone, jak widzicie, mam boost odpalony.
A trzy głowie?
Oczywiście.
Nie, to są trzy głowie czy czterogłowie?
Trzy.
Ja już nie wiem sam.
Są potrójne. Mogę ci nawet... O, czerwony, dobra, mam to. E, patrz, to... Patrz, trzy. A nie, cztery! Co? Eee, to nazywam potrójny Dominus.
Ja też. No dobrze.
Dobra.
Takie czterogłowie.
O Jezus, to będzie już niebieski.
Czterogłowie. O jest!
O! Legendary! Co? Co się dzieje? Co się dzieje, mój pierwszy legenda? Co? O! Jezus! Jezus! O! Co się dzieje? Wytłumaczcie mi to! Wytłumaczcie! Je. Jezus! Jezus!
Co ty tak dmuchasz? Co ty dmuchasz? Tak w ogóle?
Czekajcie, widzowie, zobaczymy. Jezus, zrobiłem hard.
Hard?
Hard, patrz. Prawie zrobiłem hard.
To było hard? To było łatwe.
Legendary pet, łatwe.
No.
Ty masz legendarnego?
No.
Jakiego?
Na pobocznym koncie.
Ty ciągle mówisz, wszystko masz na pobocznym koncie. Tak, masz pety, których nie da się zdobyć, tak. Masz jeszcze potrójnego Dominusa, którego...
Nie mam potrójnego. Nie mam.
Jezus, ale co się dzieje? Co się dzieje w ogóle na tym openingu? O Jezus! O Jezus! Nie no! Ja cię! Święty.
Słabe rzeczy się tropią.
No, wcześniej była... Oj, faster to ma jakieś.
Aha.
A to nie ma faster. Potem użyjemy tego Dominusa, który ma fastera.
W ogóle.
Dobra, weź mi tu nie nogami, tak? Zejdź, bo zobacz, to się odciska.
Dobra, dawajcie dominusy. Robimy the Rainbow Dominusa. Ale ten... Pamięta, ja muszę zmontować to, żeby była muzyczka. Obiecuję wam, że będzie muzyczka.
A wtedy cię nie słychać.
Słychać. Ostatnio było mnie słychać, jak była muzyczka.
A cicho było cię słychać.
Ale cicho, ale będzie nie. A ja krzyczałem przed chwilą, ale tak cicho. W moim domu to bym krzyczał. Tak jakbym... Jakbym wygrał w totolotku.
Tak.
<laughs> Ja się...
To minus.
Ciągle są dominusy. Może będzie... Ale legendary.
Ja... Ja...
On też odpala, bo chce już wytrafić pełną legendę.
Nie, nie odpalam.
Aha. Aha. Gdy wychodzi kamień. To już mogą być czerwony, tylko Boże, jeszcze kolejny dominus. Jezus. Oh my god. Ostatnie jajeczka. Dobra, to będzie niech ostatnie. To niech będzie ostatnie. O, pamiętam, jak to kiedyś był dla mnie największy chest w grze. On ma tylko dwadzieścia tysięcy pojemności. A niech drugi raz go otworzę w życiu.
Jak? Co? Jest taki?
Jest.
Aha.
Aniony. Ym, no jest. Ej, zostawiłem dwa biliony w ogóle. Ale on ma jakiś faster ten potrójny. Napiszcie mi, o co chodzi.
Faster to znaczy szybciej.
Wiem. Robisz na sto procent, robię na sto procent.
Pięć gold. A zróbmy jeszcze złote dla go białego. Ej, patrzcie, w ogóle i mam złotych dominus. Teraz idziemy.
Kiedyś jak miałeś złotego Dominusa, to wyrzuciłeś.
No, wiem.
Po co go wyrzuciłeś?
Nie, ale się pięknie. Ale ma super faster. To ma faster.
Pokaż.
No widzisz, że szybciej kopie?
A.
Nie widzisz różnicy?
Nie.
Jezus. Dobra, ludzie, kończymy to. Elo.